Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj szybkie, kruche ciasteczka kokosowe z prostych produktów. Delikatne i aromatyczne, idealne do kawy lub herbaty. Do przygotowania tych pysznych ciasteczek potrzebne będą masło, mąka, cukier puder, wiórki kokosowe, mleko, proszek do pieczenia, czekolada mleczna, aromat migdałowy i sól. No to zaczynamy! Do miski kładziemy pół kostki miękkiego masła. Wsypujemy cztery łyżki cukru pudru, wsypujemy szczyptę soli, wlewamy około pół łyżeczki aromatu migdałowego i masło z cukrem rozcieramy na gładką masę. Do utartej masy wsypujemy szklankę wiórków kokosowych, wlewamy pół szklanki mleka i wszystko razem dokładnie mieszamy. Następnie do masy przesiewamy półtorej szklanki mąki. Do mąki dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia i przesiewamy razem z mąką. Całość na początku mieszamy łyżką i następnie ciasto szybko zagniatamy ręką. Ciasto wyrabia się łatwo i szybko łączy się w całość. Następnie ciasto dzielimy na kilka części, aby łatwiej było formować ciasteczka. Odrywamy po kawałku ciasta i formujemy ciasteczka. Kształt oczywiście może być dowolny. Z ciasta rolujemy podłużny wałek, który kroimy na podłużne kawałki. Nadajemy odpowiedni kształt.
I gotowe ciasteczka można jeszcze w dowolny sposób ponacinać. Tak przygotowane ciasteczka wykładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. I po kolei formujemy wszystkie ciasteczka. Ciasteczka wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około dwudziestu minut. Upieczone i wystudzone ciasteczka można udekorować czekoladą. Pół tabliczki mlecznej czekolady rozpuszczamy z dwiema lub trzema łyżkami wody. Można to zrobić w mikrofali lub po prostu na małym ogniu w garnuszku na kuchence. Rozpuszczoną czekoladę intensywnie mieszamy do momentu uzyskania błyszczącej konsystencji. I tak przygotowaną czekoladą dekorujemy ciasteczka. Ciasteczka można całkowicie zanurzać w czekoladzie lub tylko końcówki, tak jak ja to zrobiłam. Na koniec czekoladowe końcówki posypujemy wiórkami kokosowymi. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!